Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat oszczędności podczas budowy domu. Czy da się coś przeoszczędzić? No i takie poszczególne etapy wymienię. Jak to u mnie wyglądało, jak ja to widzę w tym momencie i gdzie można tych pieniążków poszukać, co zrobić, żeby było troszkę taniej. Pierwszą rzeczą, którą bym tak zaznaczył, to jest wybór projektu. Bardzo ważna rzecz, chyba jedna z najważniejszych rzeczy podczas budowy. Czym mniej mamy skosów, czym mniej mamy rogów w domu, czyli po prostu jakieś bryła, najlepiej żeby była prostokąt, kwadrat, tym jest to projekt tańszy, parterowy oczywiście, żeby był ewentualnie z poddaszem użytkowym. Jest to jeden z najtańszych projektów. Mniej na pewno możecie zapłacić u takiego projektanta. Wiąże się to z tym, że pierwsza oszczędność to będziecie mieli geodeta. Geodeta bierze od punktu, od narożnika. Czyli jak macie taki kwadrat czy prostokąt, macie 4 narożniki, kasuje was tam za narożnik, więc tutaj na pewno bym poszedł <clears throat> w projekt. To jest naprawdę warto. Tym bardziej, że nie wiem, czy osoby mówią, ale jak geodeta raz przychodzi wam wyznaczyć, tak geodeta drugi raz wam przychodzi, żeby odebrać budynek, czyli musicie mieć tą inwentaryzację, nie, geodety zrobioną, więc dwa razy was geodeta będzie kasował za rogi, więc czym macie więcej tych skosów, wykuszy i tak dalej, tym już zapłacicie więcej za geodetę. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz, którą bym nadmienił, fundamenty. Płyta czy tradycyjne fundamenty. Jak dla mnie fundamenty tradycyjne są tańsze. Na pewno są tańsze, dlatego że idzie dużo mniej zbrojenia, dużo mniej betonu. Zakupimy bloczki sobie taniej do murowania tych ścian. Na przykład bym wybrał, pojechałbym, przykład dam, do betoniarni i bym kupił z betoniarni prosto, bez pośredników. Już mamy troszeczkę tańszy koszt. Płyta jest związana z płytą, jest związana, że jest bardzo dużo zbrojenia, bardzo dużo, bo zbrojenie musi być dwa razy dołem, górą. Musimy zrobić wieńce, gdzie są ścianki. No zbrojenie jest multum, multum i jeśli Wam tam projektant powie, że robimy płytę, tak samo firmy, które chcą wykonać, też będą chcieli, żeby robić płytę, bo to jest szybko się robi, 2 tygodnie, fajno mają z tego zarobek, ale ja bym z płyty się wycofywał, jeśli ja bym ogólnie to robił, to na pewno bym nie robił płyty, więc pierwszą rzeczą to fundamenty tradycyjne zrobić.
Tym bardziej, że zaoszczędzicie tak, jeśli szałujecie te fundamenty, to macie te szalunki. Te szalunki wykorzystacie też na wieniec do góry, więc już macie zaoszczędzone szalunki. Pościągacie sobie te szalunki normalnie szpilkami, włożycie sobie właśnie w tą osłonkę, żeby te szpilki wyciągnąć i macie też te szpilki już na wieniec, więc już macie zaoszczędzone tego. Troszeczkę izolacji potrzebujecie. Także fundamenty na pewno bym wziął tradycyjne, są tańsze i tutaj bym raczej, no nie widzę na dzień dzisiejszy, żeby były faktycznie płyta tańsza, także fundamenty tradycyjne numer 2. Trzecią rzeczą, którą bym mógł zaoszczędzić, a przynajmniej widzę, gdzie można byłoby zaoszczędzić, sobie tutaj taką ściągę zrobiłem. Nie robimy piwnic. Zresztą już chyba już mało osób robi, ale brak piwnic to są dodatkowe gdzieś 70 tysięcy, 80 tysięcy złotych żeby zrobić piwnicę. Później jest problem z odwodnieniem i tak dalej, z izolacją. Zresztą chyba już mało osób robi, ale tak chciałem to przypomnieć, powiedzieć, żeby to było. Także nie robimy piwnic na pewno, brak piwnic. Kolejną rzeczą jest podczas budowania tego domu na pewno eliminujemy balkony. To jest zbyteczne, chyba że faktycznie gdzieś macie piękny widok i naprawdę chcecie mieć, będziecie korzystać z tego tarasu. Jeśli nie będziecie korzystać z tego tarasu, z tego balkonu, z tych balkonów, to bym zlikwidował całkowicie to. Także balkony odejmujemy, na pewno duży koszt jest zaoszczędzony. Kolejną rzeczą, którą bym sobie zobaczył, to okna. Przed projektowaniem projektu zobaczyłbym, jakie są standardowe wymiary okna i bym po prostu te wymiary podał już. Idzie sprawdzić, jaka firma ma te okna, produkuje, jakie są powiedzmy te standardowe wymiary. Na pewno ten standardowy wymiar jest tańszy niż na zamówienie gdzieś inne specjalne. Nie dajemy łuków, jakichś łukowych okien, nie dajemy jakieś tam trójkątne okna, bo to są dodatkowe koszty. Jedynie co bym ewentualnie zrobił, to może drzwi balkonowe albo tarasowe. Tutaj bym dał te pieniążki, żeby mieć, bo tutaj często ja wiem po sobie korzystam, wychodzę z tarasowych, więc albo przesuwne, albo otwierane dwuskrzydłowe ewentualnie. W to bym poszedł, także na pewno tutaj byśmy mogli tych pieniążków zaoszczędzić. Tak samo też na wyborze kolorów. Na pewno niektóre producenci mają, że kolor taki i taki jest w tym standardzie powiedzmy, więc tutaj bym też popatrzał. Tym bardziej, że każda Każda informacja, którą sprawdzicie, to są wasze pieniądze, także pamiętajcie o tym. Ja to zawsze biorę tak, żeby się jakoś nie zniechęcać. Mówię, że jak sprawdzę, znajdę coś taniej, to jest mój zarobek, także ja to tak przekładam. Więc kolejną rzeczą jest okna. Na pewno bym te okna sprawdził, jakie są wymiary i bym zaniósł przy projektowaniu te wymiary, które bym chciał okien, bo wtedy bym wiedział, że są standardowe i mniej zapłacę za nie. Kolejną rzeczą jest <clears throat> dach. Dach bym wybrał tradycyjny, czyli wieźbę zwykłą, nie wiązary. Tradycyjną bym wziął, dwuspadowy, ewentualnie kopertowy. Żadnych, jeśli mamy poddasze użytkowe, no to bym tam przemyślałbym sprawę okien dachowych, czy faktycznie dać, jeśli tak, to damy tam powiedzmy w łazience, czy gdzieś tam w pokoju, ale czym mniej okien dachowych, tym też jest tańszy koszt. Kolejną rzeczą bym na tym dachu, jeśli mamy dwuspadowym, nie robiłbym wyłazu. Bezsensowne jest, po co nam ma kominiarz chodzić po domu i w buciorach latać. Tak musi wchodzić, czy tam komin wentylacyjny, czy ewentualnie jeśli będziecie mieli komin normalny, to jest kolejny punkt. Więc nie robiłbym wyłazu, zrobiłbym normalnie zwykłą drabinkę do góry i niech se tam z zewnątrz wchodzi kominiarz i sprawdza ten komin, także to bym automatycznie wyeliminował, tym bardziej, że kolejna dziura w dachu jest i tracimy, można powiedzieć, energię. Tak to wygląda. Jeszcze co bym zrobił, jeśli mamy poddasze użytkowe, strop nie wylewamy, robimy drewniany, fajnie sobie zrobimy ten strop drewniany. Ewentualnie jeśli będzie rekuperacja, to z tego troszeczkę wyżej damy, ale strop drewniany jest naprawdę dużo, dużo tańszy, więc tutaj bym kolejne jakieś oszczędności mógł mieć i to na pewno bym wykorzystał. Kolejną rzeczą, którą bym zrobił sobie, to jest taras. Taras, jeśli byście mieli u siebie taras, bo to też w większości chce, to taras nie lejemy już, robimy zwykły z kostki. Najłatwiej, najtaniej i najszybciej, także tutaj bym taras nie wylewał, tylko bym z kostki zrobił. Następną rzeczą, którą byłaby to komin, czy wymurować komin. Jeśli macie w planach zrobić pompę ciepła, nie jest Wam potrzebne wymurowanie komina, tylko wentylacyjny, chyba że macie rekuperację, to też Wam niepotrzebne w sumie żadnego komina byście nie musieli mieć.
Ale ja wiem, że dobrze mieć ten komin. Ja na przykład kominek, czy mieć kominek, czy cośkolwiek, naprawdę dobrze mieć ten komin, więc tutaj bym się zastanowił faktycznie, nie są jakieś duże koszta, bo tam może 3000, 3,5 tysiąca taki komin kosztuje, wymurowanie plus tam wykończenie to trochę więcej, ale to bym się zastanowił, więc komin kolejnym jest, jeśli macie mieć pompę, jest to niepotrzebne dla Was, chyba że chcecie mieć kominek, to tutaj bym ewentualnie polemizował. Teraz tak, tutaj mamy, co mamy następnym? Następnym etapem mamy elektrykę. I teraz tak, z tą elektryką są dosyć fajne rozwiązania. Jest ten smart dom i tak dalej, i tak dalej, ale ja Wam powiem jedno, że czym więcej macie tego naciśniętego, tym więcej się to psuje, tym się to bardziej awaryjnie jest to i będziecie co jakiś czas musieli wzywać, jeśli na tym nie znacie, jakiegoś fachowca, żeby Wam to naprawił. Ja wiem po sobie, dobrze, ja na przykład u siebie nie mam tego smart. Proponowali mi to, to było koszt jakieś, to było rok temu, 3000, 3000 chyba 800 było, ale ja zrezygnowałem z tego, bo wiem po sobie, że co jakiś czas coś się lubi gdzieś tam psuć, awarie są. Nie, tak samo na przykład jak mamy gdzieś ogrodzenie, to furtkę też, czy wideodomofon. Jak nam braknie prądu, to tak nie wyjedziemy z domu, bo nie otworzymy siłowników bramy. Więc tutaj bym przemyślał sprawę i raczej bym nie szedł aż tak do przodu z tą elektryką. Naprawdę przemyśleć. Tak samo ilość kontaktów w środku tych kabli, tego wszystkiego rozplanować dokładnie, co jest, tym bardziej, że będziecie mieli projekt. Wszystko jest na tym projekcie zaznaczone, gdzie powinno być. Podpatrzeć przede wszystkim u innych, jak mają to tam porobione, tak żeby po prostu uniknąć i więcej informacji po prostu mieć dla siebie, zbierać. To jest na pewno dużo pieniędzy, które może Wam zaoszczędzić. To są takie główne przy budowie domu. Mówię o stanie surowym, zamkniętym, z tym dachem. Kolejną rzeczą, którą bym wydaje mi się, że na ten czas, okres już jest chyba dachówka tańsza niż blachodachówka. Blachodachówka była tak droga, że to się mijało praktycznie z celem, więc ja bym dachówkę położył. Tutaj byście mogli zaoszczędzić, jakby był dwuspadowy, ale dachówkę nie ceramiczną, tylko betonową. Są fajne betonowe dachówki i myślę, żebyście troszeczkę zaoszczędzili. Co do blachodachówki, jeśli chodzi o blachodachówkę, bo jest jeszcze blacha na trapez i tam są duże różne rodzaje. Co do blachodachówki, tutaj tak do końca nie jestem zwolennikiem, dlatego że to jest kręcone na tych farmerach, one mają te uszczelki takie gumowe. Producent Wam nigdy nie powie, że po, nie wiem, 7-10 latach ten farmer, ta uszczelka, która jest pomiędzy, ona już praktycznie jest do wymienienia. Czyli po prostu albo musimy farmery dokręcić, albo je wymienić, albo te uszczelki powymieniać, bo naprężenia są, słońce jest, zimno jest i to pracuje, więc prędzej czy później ta uszczelka nam nie będzie już tak szczelnie uszczelniała dachu, jak powinno być, więc wiem o tym, bo już kilka razy zmienialiśmy te farmery, no bo tak mówię, no gdzieś tam zaczynały przecieki. Ja nie mówię, że to od razu, bo to od razu nie będzie, ale to mówię koło od 7-10 lat. Już mogą być pierwsze jakieś takie ślady, że gdzieś tam coś podcieka pod tymi farmerami, więc blachodachówkę, jak ogólnie kręcimy na farmerach, tego bym unikał, bo wiem, że się pojawiają takie problemy właśnie z tą uszczelką. Ona po prostu się jakoś chyba ulatnia, czy jakoś tak inaczej, ale po prostu no ona już nie dociska tak mocno i tam czasami się dostaje woda. No dobrze, to jest tyle co odnośnie budowy domu. Jeszcze jedną rzeczą, którą możecie sobie, jeśli umiecie samemu troszeczkę zrobić prac, to też zaoszczędzicie dużo pieniążków. Także pierwsza rzecz to właśnie mówię, popatrzeć, poszukać, wyszukać, gdzie taniej, dobre rozwiązania robić. I tak samo, jeśli umiecie troszeczkę coś tam sobie zaszałować, gdzieś tam coś wymurować, jakąś izolację, pomalować, jak najbardziej, żeby pilnować tego, bo to są wasze pieniądze. Ogólnie będę chciał nagrać filmy po kolei, bo tak jak mówię, troszeczkę się zajmuję tymi domami. Kilka domów w ciągu roku, no powiedzmy te 2-3 domy stawiamy, więc troszeczkę tej wiedzy może nie mam jakiejś takiej aż bardzo dużej, ale można już coś powiedzieć, parę słów na ten temat i bym opisał i powiedział, na co zwrócić uwagę, czyli przy fundamentach powiem, na co zwrócić uwagę, że przypilnować, gdzie ma być ta hydroizolacja, ten docieplenie, czy kołkujemy, czy nie kołkujemy to docieplenie. To tak ogólnie bym chciał powiedzieć krok po kroku. Może się akurat komuś przyda ten filmik i sprawdzi sobie nawet, jak jego fachowcy robią, czy faktycznie jest to. Ja nie mówię, że to musi być, ale to są takie rzeczy, które dobrze wiedzieć. Być może komuś faktycznie coś pomogą.
Mam nadzieję, że wkrótce się ukaże jakiś filmik i będziemy z tym dalej. Także podzielę to na parę części, zrobię fundamenty, zrobię ścianę, zrobię więźbę dachową z tego i później ewentualnie wykończenie. Także tak to będziemy plus minus starali się zrobić. To wszystko. Życzę wytrwałości, realizowania swoich celów, domów, bo to dom jest jeden wymarzony, no chyba że niektórzy budują drugi raz, ale naprawdę nie rezygnować z tego. Ja też wybudowałem dom taki fikuśny, dużo mi wyszedł pieniędzy, ale nie żałuję, na pewno nie żałuję tego domu, bo mam dosyć sporawy dom, mam 218 metrów kwadratowych ten dom, ale czasami warto gdzieś tam swoje cele realizować i nie z wszystkiego się wycofywać, czyli na przykład jak chcecie mieć to, no to zróbcie to, żeby nie było, że z tego rezygnujecie, z tamtego, bo koszta. Koszta są też ważne, ale też ważną rzeczą jest moim zdaniem, żeby mieć tą satysfakcję i świadomość, że zrobiliście i wybudowaliście ten dom po swojemu, tylko żeby po prostu uniknąć tych błędów niektórych, które można, powiedzmy, na przykład tak jak teraz, to bym też uniknął tych błędów, że balkonów bym nie robił, może bym nie zrobił takiego dachu, bo teraz już są pieniądze dosyć, bardzo dużą rolę grają właśnie przy budowie domu, ale myślę, że wszystko, co chciałem powiedzieć, to było powiedziane. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, cześć.